Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o kominiarstwie, a konkretnie o tym, jak obliczyć prawidłową średnicę komina. Zaczynając od podstaw, komin to pionowy kanał, który odprowadza spaliny z pieca lub kominka na zewnątrz budynku. Jest to kluczowy element każdego systemu grzewczego, a jego prawidłowe działanie ma zasadnicze znaczenie dla bezpieczeństwa i efektywności ogrzewania. Kominy mogą być wykonane z różnych materiałów, w zależności od ich przeznaczenia i warunków eksploatacji. Najpopularniejsze materiały to cegła, beton, stal i ceramika. Każdy z tych materiałów ma swoje zalety i wady, a wybór odpowiedniego zależy od indywidualnych potrzeb i preferencji. Istnieją różne rodzaje systemów kominowych, w zależności od rodzaju paliwa, z którego korzysta się do ogrzewania. Najpopularniejsze systemy to kominy do kotłów na paliwa stałe, kominy do kotłów gazowych i kominy do kominków. Każdy z tych systemów ma swoje specyficzne wymagania dotyczące średnicy komina, a także materiałów, z których powinien być wykonany. Prawidłowa średnica komina jest kluczowa dla jego prawidłowego działania. Zbyt mała średnica może prowadzić do problemów z ciągiem, co może skutkować niedostatecznym spalaniem paliwa i gromadzeniem się sadzy w kominie. Zbyt duża średnica może natomiast prowadzić do nadmiernego chłodzenia spalin, co może skutkować kondensacją pary wodnej i powstawaniem korozji w kominie. Aby obliczyć prawidłową średnicę komina, należy wziąć pod uwagę kilka czynników, takich jak moc urządzenia grzewczego, rodzaj paliwa, wysokość komina i jego przekrój. Istnieją specjalne programy komputerowe i kalkulatory online, które mogą pomóc w obliczeniu prawidłowej średnicy komina. Pamiętaj, że prawidłowe obliczenie średnicy komina jest kluczowe dla bezpieczeństwa i efektywności ogrzewania. Jeśli nie jesteś pewien, jak obliczyć prawidłową średnicę komina, skonsultuj się z doświadczonym kominiarzem. Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o czymś bardzo ważnym, a mianowicie o średnicy komina. To temat, który często budzi wiele pytań, dlatego postaram się go wyjaśnić w sposób prosty i zrozumiały. Zaczynając od podstaw, komina to element instalacji grzewczej, który odprowadza spaliny z pieca lub kotła na zewnątrz. Jego średnica ma kluczowe znaczenie dla prawidłowego działania całego systemu. Zbyt mała średnica może prowadzić do problemów z ciągiem, a w konsekwencji do niedostatecznego spalania paliwa i wydzielania się szkodliwych substancji. Zbyt duża średnica z kolei może prowadzić do nadmiernego chłodzenia spalin i zmniejszenia efektywności ogrzewania. Obliczenie średnicy komina nie jest skomplikowane, ale wymaga uwzględnienia kilku czynników. Najważniejsze z nich to rodzaj paliwa. Różne rodzaje paliwa wymagają różnej średnicy komina. Na przykład kominek na drewno będzie potrzebował większej średnicy niż kocioł gazowy. Moc urządzenia grzewczego. Im większa moc urządzenia, tym większa średnica komina będzie potrzebna. Długość komina. Im dłuższy komin, tym większa średnica będzie potrzebna.
Wysokość komina, im wyższy komin, tym lepszy ciąg, a tym samym mniejsza średnica może być wystarczająca. W przypadku pieca do sauny, średnica komina powinna być dostosowana do mocy pieca. Zazwyczaj dla pieców o mocy do 5 kW wystarcza komin o średnicy 120 mm. Dla pieców o większej mocy, średnica komina powinna być większa. Kocioł gazowy zazwyczaj wymaga komina o mniejszej średnicy niż piec do sauny. Dla kotłów o mocy do 20 kW wystarcza komin o średnicy 100 mm. Obliczenie średnicy komina dla pieca na drewno jest nieco bardziej skomplikowane. Należy uwzględnić nie tylko moc pieca, ale także rodzaj drewna, którym będziemy palić. Im bardziej wilgotne drewno, tym więcej dymu będzie powstawało, a tym samym większa średnica komina będzie potrzebna. W przypadku podłączenia zbiorczego kanału kominowego należy pamiętać, że średnica kanału powinna być dostosowana do łącznej mocy wszystkich urządzeń, które do niego będą podłączone. Pamiętaj, że to tylko ogólne wskazówki. Najlepiej skonsultować się z fachowcem, który pomoże dobrać odpowiednią średnicę komina do konkretnych potrzeb.